I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. Uh, You're alright, but I'm here, darling, to enjoy the party. Don't get too excited, 'cause that's all you'll get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you should know. I just came to say hello. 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 Oh, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello. Oh, oh, oh. I might let you try to convince me to. Hello. Oh, oh, oh. Oh, it's alright, I'm getting busy, just enjoy the party. It's okay with me.
The winds of fortune don't blow the same. She had to get out and make a change. She had a kid now, but much too young. That baby daddy's out having fun. He said, I'm on a roll with all the girls I know. His baby mama, she ain't so slow. He said, I'm on a roll with all the girls I know. I know you wanna hit that. I know you wanna hit that, hit that. All the world is getting with I say. Consequences are a lot, but hey, that's the way, that's the way things go. Hey, hey, hey. What was a family is now a shell. We're raising kids now who raise themselves. Sex is a weapon, it's like a drug. It kicks him right into that grave that he just dug. She said, I'm on the run, I'm chasing guys for fun. Her baby daddy, it ain't his only one. She said, I'm on the run, I'm chasing guys for fun. I know you wanna hit that, I know you wanna hit that, hit that. Everybody's getting with I say. Consequences are a lot, but hey, that's the way, that's the way things go.
Oh, hey, hey, hey. Well, and what's up? Broken up, really such a shame. But why not? Take a chance, everything's a game. And it don't stop hooking up, nothing's gonna change. Well, the more he's trying, the more he's buying. He says, I'm on a roll with all the girls I know. His baby mama don't need to know. He said, I'm on a roll with all the girls I know. I know you wanna hit that. I know you wanna hit that, hit that. Oh, well, it's getting with I say.
Gwiazdy Dzieciom. Witamy ponownie Robert Zaborski.
Oraz Krzysztof Kaczmarek i gorące brawa wszystkich zebranych na tym placu. Rozpoczynamy wieczorną część tego pikniku. Szanowni Państwo, ale zanim przejdziemy do koncertu, przypomnijmy organizatorów, współorganizatorów oraz partnerów. Organizatorem dzisiejszego koncertu, całego pikniku Gwiazdy Dzieciom Garczyn dwa tysiące dziewięć jest Stowarzyszenie Oliwskie Słoneczko z Gdańska.
Duże brawa, kochani! Duże brawa!
Współorganizatorami dzisiejszej imprezy są Powiat Kościerski,
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kościerzynie,
Powiatowe Centrum Młodzieży w Garczynie.
I N G Bank Śląski Oddział Gdańsk Oliwa.
Brawa dla współorganizatorów. Proszę Państwa, patronat honorowy nad dzisiejszym koncertem objęli Marszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej,
Marszałek Senatu Rzeczpospolitej Polskiej, Marszałek Województwa Pomorskiego,
Wojewoda Pomorski, Starosta Kościerski. Szanowni Państwo, ale dzisiejszy piknik nie odbyłby się bez partnerów, którymi są Agencja Promocyjna Ackerman Arkadiusza Wróblewskiego z Gdyni.
Gaja Flagi Maszty z Bolszewa,
Mamy nadzieję, że jeszcze flagi wiszą tam w lesie. Hotel Bazuny z Kościerzyny.
Hotel Garczyn z Garczyna,
Hotel Gryf z Kościerzyny.
Hotelik z Kościerzyny,
Hurtownia Paliw Zofii i Kazimierza Maszt z Kościerzyny.
I N G Bank Śląski S A z Gdańska Oliwy,
L P P S A z Gdańska.
Mix S A z Gdańska,
New Force Motor z Kościerzyny.
Piekarnia, Cukiernia Jarzębińscy z Kościerzyny,
Powiatowa Komenda Straży Pożarnej z Kościerzyny.
Powiatowa Komenda Policji w Kościerzynie,
Proactive z Gdyni.
Pudn z Kościerzyny,
Ramirent S A z Gdańska.
Stowarzyszenie Lech z Kościerzyny,
Subaru Import Polska, spółka z o o z Krakowa.
Toj Toj z Kościerzyny.
Firma handlowo-usługowa Marko. Proszę Państwa, to jest firma, która ufundowała główne nagrody w dzisiejszej loterii, czyli te rowery. Wiemy, że jeden na pewno poszedł, nie wiem, czy kolejne również, czy też jeszcze jest walka o nie.
Następnie Unilewar Polska S A z Banina.
Wideo Fotoklan z Gdańska
Weta z Gdańska.
oraz wszyscy prywatni darczyńcy, którym składamy serdeczne podziękowania za pomoc w przygotowaniu pikniku. Pa-
I, po, i poproszę teraz prawą i lewą stronę o brawa.
Proszę bardzo. Proszę Państwa, patronat medialny nad dzisiejszym koncertem objęły Telewizja Kościerzyna
Radio Weekend
oraz Dziennik Bałtycki.
Duże brawa.
Ladies and gentlemen, here is four tons of raw techno power. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Let's go!
Easy for you.
Be happy.
Nie ma jak bomba, nie ma jak bomba, purpura, góra, tron, nie ma jak bomba, fanfary, czary nie ma, o nie, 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 nie ma jak bomba, doroczny bal U W, nie ma jak bomba, salony Hollywood, nie ma jak bomba, Grand Rewia, udusny cud, wiem, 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 panie i panowie gorset, wiem, rapy i szampan i jałowiec, słowiczy tren. Ja uwielbiam wielką skalę, nie ma jak bomba, nie ma jak bomba.
Maleńka, to był żart.
Nie ma jak bomba.
Szalone usta i nocy czar.
Tipo, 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 daj, ty mi tu tulipany daj, kormorany, ty mi, ty mi, ty mi daj. Tipo, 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 daj, ty mi tu tulipany daj, nenufary, ty mi, ty mi, ty mi daj. Dobrzy ludzie mówią mi,
Kobito, ach na co ci to, kompoty was.
A ja pragnę choćby incognito pokazać się, że nie być, być, że nie być, a być bum, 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 bum. Kurna chata, owinięta w dym, trendowata przy łóżeczku my. Nie poradzisz nic, ja kocham beat, a prosty to nie jak kobito.
Ach na co ci to,
Ach na co mi kłara, kłara, tak już jest.
Proszę teraz aktywujcie miecz świetlny. I proszę podstawowe ciosy. Najpierw w stronę ramion przeciwnika. Uwaga. Jeden. Trzymamy tak. I w ten sposób. Wykonując pewien okrąg nad głową. Jeszcze raz.
Dobrze im idzie? Świetnie im idzie! Proszę, powtórzcie teraz beze mnie. Jeden, dwa. Świetnie! Dobra robota. Dezaktywujcie teraz miecze. Rycerze Jedi. Przez tysiące pokoleń rycerze Jedi byli strażnikami pokoju i sprawiedliwości w Starej Republice, zanim nastały mroczne czasy, czasy Imperium. Byli doskonałymi szermierzami i dyplomatami. Dzięki jasnej stronie mocy posiadają umiejętność wpływania na słabe umysły. Rycerze Jedi wielką uwagę przywiązują do panowania nad swymi emocjami, ponieważ niektóre z nich prowadzą na ciemną stronę mocy.
Be mindful of the living force, young Padawan.
Szturmowcy Imperium. To formacja wojskowa Imperium Galaktycznego działająca przede wszystkim jako oddziały uderzeniowe, służąca zarówno na powierzchni planet, jak i na pokładach okrętów kosmicznych. Większość jednostek szturmowców była formacjami piechoty. Istniał jednak szereg jednostek specjalizowanych. Szturmowcy byli znakiem rozpoznawczym Imperium.
Inform Lord Vader we have a prisoner.
Darth Vader był uczniem i najbliższym współpracownikiem imperatora Palpatine'a. Jego zadaniem było ściganie rycerzy Jedi w każdym zakątku galaktyki. Swoim złowieszczym, mrożącym krew w żyłach oddechem wzbudzał strach wszędzie tam, gdzie się pojawił. Nie pozwalał na porażki swoich oficerów, których usuwał ze stanowiska przy pomocy ciemnej strony. Podczas bitwy o Endor zabił imperatora, powracając na jasną stronę mocy.
You don't know the power of the dark side.
Znakomicie. Wielkie brawa dla bohaterów Gwiezdnych Wojen!